sto pięć i pół miliona złotych dochodów i o dwa miliony mniejsze wydatki. To najważniejsze liczby ubiegłorocznego budżetu gminy Sępólno Krajeńskie, którego wykonanie rozliczała na ostatniej sesji Rada Miejska Sępólna. Sesja przebiegała bardzo spokojnie, bo do dyskusji nad raportem o stanie gminy nie zgłosił się żaden mieszkaniec, a żadnych pytań i wątpliwości nie mieli również radni. Dodajmy tylko, że na inwestycje w ubiegłym roku wydano dwadzieścia jeden i pół miliona złotych.
Szanowni Państwo, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym co roku do dnia trzydziestego pierwszego maja burmistrz przedstawia Radzie Miejskiej raport o stanie gminy. Raport ten obejmuje podsumowanie działalności burmistrza w roku poprzednim, w szczególności realizację polityk, programów i strategii, uchwał Rady Miejskiej i budżetu obywatelskiego. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, raport o stanie gminy za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci Państwo otrzymaliście w materiałach na dzisiejszą sesję Rady Miejskiej. Postaram się go pokrótce omówić. Oprócz informacji ogólnych i finansowych, informacji o stanie mienia komunalnego, zawiera też informacje o realizacji polityk, programów i strategii, jakie gmina w minionym roku realizowała. I tutaj przede wszystkim realizowaliśmy strategię rozwoju naszej gminy, która jest przyjęta przez Radę Miejską do dwa tysiące trzydziestego roku. Realizowaliśmy politykę dotyczącą ładu przestrzennego, dotyczącą lokalnego programu rewitalizacji, planu gospodarki niskoemisyjnej, lokalnego programu rozwoju regionalnego, programu gospodarowania mieszkaniowym zasobem oraz programu ochrony środowiska. Raport zawiera też informacje dotyczącą realizacji uchwał Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim. No i też nie może nie zawierać informacji dotyczących działalności naszych jednostek.
Chciałbym poinformować, że zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym nad przedstawionym raportem o stanie gminy przeprowadza się debatę. W debacie nad raportem udział wezmą tylko radni Rady Miejskiej, ponieważ mieszkańcy nie zgłosili do mnie jako przewodniczącego Rady Miejskiej chęci swojego udziału w debacie. Informacja dla mieszkańców wraz z formularzem zgłoszenia udziału w debacie i raportem została zamieszczona na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Gminy Sępólno Krajeńskie oraz informacje o możliwości wzięcia udziału w debacie zamieszczono na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego. Czy ktoś z radnych chciałby zabrać głos w debacie nad raportem?
Nie widzę chętnych do udziału w debacie. Zamykam ten podpunkt. Uchwała Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego wotum zaufania. Podstawa prawna. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Po zakończeniu debaty nad raportem o stanie gminy udziela się wotum zaufania burmistrzowi Sępólna Krajeńskiego. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W związku z faktem, że radni otrzymali projekt uchwały, nie będę odczytywał uzasadnienia. Czy są pytania do tej uchwały? Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Przechodzimy w takim razie do głosowania. Bardzo proszę o tabelę. Wyniki proszę odnotować w protokole sesji. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o oddawanie głosów. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta piętnastoma głosami za, bez wstrzymujących się, bez sprzeciwu przy wszystkich obecnych radnych. Uchwałę w sprawie udzielenia absolutorium Rada Miejska podejmuje bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady Miejskiej. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Czy ktoś chciałby zadać jakieś pytanie? Nie widzę chętnych. Zamykam dyskusję nad uchwałą. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę o tabelę, a wyniki głosowania proszę odnotować w protokole sesji. Bardzo proszę, kto jest za przyjęciem uchwały, kto przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o wyniki. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, stwierdzam, że przy piętnastu obecnych radnych uchwała została przyjęta jednogłośnie. Z okazji uzyskania absolutorium za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w imieniu Rady Miejskiej składam serdeczne gratulacje. Wierzę również, że pańskie zaangażowanie w prowadzenie gospodarki finansowej nie osłabnie, a wysiłek w to włożony zostanie doceniony przez mieszkańców. Niech realizowane aktualnie inwestycje służą kolejnym pokoleniom mieszkańców naszej gminy, przyczyniając się do jej rozwoju i promocji. Panie Burmistrzu, życzymy wytrwałości i spełnienia zobowiązań i oczekiwań mieszkańców gminy Sępólno Krajeńskie. Niech kolejny rok pańskiej kadencji będzie dla pana źródłem satysfakcji i motywacji do dalszej pracy. Pozwoli pan, panie burmistrzu, że osobne gratulacje składam pani skarbnik, pana pracownikom i współpracownikom, ponieważ dobre wykonanie budżetu to sukces nie tylko burmistrza, ale również zaangażowanych w jego realizację osób. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Bardzo chciałem wszystkim radnym za te głosowania podziękować w imieniu własnym, ale też i wszystkich, którzy brali udział w realizacji zarówno budżetu, jak i przygotowaniu raportu. Bardzo chciałem gorąco podziękować szczególnie tym, którzy brali udział w uchwaleniu budżetu, a nie mieli okazji kwitować jego wykonania, tym radnym, którzy już nie pełnią swoich, swoich funkcji, na czele z przewodniczącym Rady po ubiegłej kadencji. Natomiast szczególne podziękowania składam na rzecz tych dziewięciu radnych, którzy objęli mandaty, ponieważ no, państwo nie mieliście okazji podejmować decyzji w zakresie budżetu i też no, nie mieliście okazji uczestniczyć w tych wszystkich wydarzeniach. Niemniej zapoznaliście się z materiałami wam przekazanymi i, i udzieliliście wotum takiego zaufania z, z tytułu właśnie prawidłowo wykonanego budżetu. Ja za to bardzo serdecznie chciałem podziękować, bo to dobrze wróży po prostu na przyszłość. Tak powinno w samorządzie się działać. Jeżeli razem będziemy stanowili jedno ciało i realizowali politykę dla naszych mieszkańców, to myślę, że, że wszyscy będziemy mogli z satysfakcją podsumować kiedyś swoje, swoje dokonania. Jeszcze raz bardzo dziękuję.